Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Przy mikrofonie Tomasz Smokowski, a obok mnie Jacek Laskowski, z którym wspólnie będziemy dla Państwa komentowali dzisiejsze spotkanie. Olympiacos zmierzy się z drużyną Cracovii.
Naprawdę cieszę się na to spotkanie. Liczę tutaj na otwarty pojedynek, w którym obie jedenastki zaprezentują nam pełnię swoich umiejętności.
Szybko wykonany stały fragment, już grają. Gol jest! Cracovia, proszę Państwa!
Spójrzmy, jak cieszą się piłkarze. Pokazali, że praca w ofensywie popłaca. Widzimy teraz dokładnie, jak to wyglądało. Najpierw rozegrali to krótko, potem świetnie podawał. Ładne złożenie się do strzału, instruktażowa główka. Tu po prostu musiała być bramka.
No to mamy 1-0. Jeszcze trochę, a bramka będzie w zasięgu. Znakomite wejście, choć rywale mają wrzut z autu. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. No a teraz oddał piłkę w zasadzie za darmo. Pestka. Cracovia traci piłkę. Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans. Hanka. Centruje w pole karne, ma do kogo? Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa!
Powtórka teraz pokazuje, jak znakomicie został wyprowadzony ten kontratak. Zupełnie jak z trenerskiego podręcznika. Teraz możemy dokładnie zobaczyć, jak piłka odbiła się od ziemi. To nie było łatwe uderzenie, ten półwolej, ale wyszło znakomicie. Weszło też. Łatwo taką sytuację zepsuć, uderzyć kompletnie na siłę, posłać piłkę w trybuny, a ten strzał idealny.
Dobrze odczytali zamiar rywali. Mogą znów budować teraz akcję.
Dobrą teraz budują akcję ofensywną. Mają tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Udało się utrzymać piłkę w boisku. Popatrzmy. Przemieszcza się bliżej środka. Dobre wycofanie ze skrzydła. Czy teraz złapią kontakt? I gol! Bramka kontaktowa. Wciąż mają nadzieję na korzystny wynik. No, proszę Państwa, będzie jeszcze ciekawie.
Raz jeszcze możemy obejrzeć tego gola. Bramkarz miał czas na reakcję, ale za daleko się ustawił od słupka, żeby dosięgnąć piłki. Nawet jej nie dotknął. Dobry strzał, ale można było go obronić.
Aktualny wynik to 2-1. Piłka krąży między nimi. Nie spieszą się nigdzie teraz z atakiem. To był po prostu podręcznikowy wślizg, proszę Państwa. Soares świetnie zastawia się przed próbą zabrania piłki. Czy ktoś jest w stanie ją odebrać? Prostopadłe podanie, szansa! Pewna interwencja bramkarza. Wyciągnął się trochę, ale to przecież dla niego nie pierwszyzna.
Takie interwencje, Tomku, na każdym treningu powtarza pewnie raz za razem. Dzięki temu robi to bez zastanowienia.
Dośrodkowanie bez problemu wyłapuje bramkarz. Nie ma o czym dyskutować. Faul. Sędzia odgwizduje przewinienie. Przesuwają akcję bliżej pola karnego. Soares. Uwaga, piłka za plecy obrońców. Od nowa będą musieli konstruować akcję. Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. Sędzia teraz wyraźnie pokazuje, że kolejne tego typu zagranie skończy się kartką. Na razie jeszcze bez większych konsekwencji.
Tak, chyba dobra decyzja, żeby trochę przyhamować zapędy obu drużyn.
Kamil Pestka. Pestka. Strata Cracovii teraz. To musi wejść! Po tej interwencji piłka nadal w grze. Bramka? A jednak nie. Chorągiewka w górze, a to znaczy, że bramka nie będzie uznana.
Ale szkoda, Tomku, zwłaszcza że ten spalony z gatunku mikroskopijny.
Kamil Pestka. Hanka. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Kamil Pestka. Starają się wymieniać piłkę, poszukać luki w defensywie. No to jednak zdecydowanie było przekroczenie przepisów, a nie wiem nawet, czy nie na żółtą kartkę. Nie, tak grać nie można. Sędzia pokazuje żółtą kartkę i udziela ostrzeżenia.
Oby skutecznego.
Wow, ależ piękna bramka! No nie każdy potrafi tak precyzyjnie uderzyć z rzutu wolnego.
No to spójrzmy jeszcze raz na ten rzut wolny, bo warto. Strzelec uderzył nad murem, piłka mocno skręciła, co jak widać bardzo zaskoczyło bramkarza.
Na tablicy wyników 3-1. To podanie teraz było naprawdę niedobre. Bierze teraz na siebie ciężar gry. Soares. Nie, jak się goni wynik, to nie można marnować takich sytuacji.
Tak, a była to świetna okazja, by wrócić do gry.
Pestka. Pierwszą połowę spotkania mamy za sobą. Czas na przerwę. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Jan Wila. Starannie budują ten atak, szukają jakiejś dziury w obronie. Zanosiło się tutaj na gola, ale pokrzyżował im szyki tym świetnym odbiorem obrońca.
Kibice ewidentnie wzburzeni decyzją arbitra, ale o tym, czy należy się rzut karny, decyduje sędzia, a nie trybuny. Trzeba grać dalej.
Ależ teraz przegląd pola. I mamy bramkę! Prowadzą teraz 3 golami. Tu chyba nic ich dzisiaj nie powstrzyma.
I oto mamy powtórkę tej akcji. Naprawdę może imponować pomysł i zgranie w stylu słynnej tiki-taki. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy tego strzału przy bliższym słupku nie dało się obronić. Czy naprawdę było to tak dobre uderzenie? No nie jestem tego pewien.
Obecny wynik 4-1.
Jan Vila. Soares. Ale strzał zablokowany. Pele van Amersfoort. Nie daje się teraz zatrzymać. Nie do wiary! Kolejny gol! Prowadzą już różnicą 4 bramek.
Popatrzmy raz jeszcze na powtórkę gola. Z łatwością ogrywa tam obronę. Strzelec znalazł się tuż przed bramką i z zimną krwią umieścił piłkę w siatce.
Na tablicy wyników 5-1. Soares. Okazja do dośrodkowania teraz. Jest podanie w tercji ofensywnej. Bramka coraz bliżej. Czy zdoła strzelić? I gol! O rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Obejrzyjmy raz jeszcze powtórkę tej bramki. Piłka chodziła jak po sznurku. Uderzył z całej siły i to była dobra decyzja. Bramkarz nie miał czasu na reakcję.
Iście hokejowy wynik. 5-2. Hanka. Sergiu Hanka. Doskok do rywala i po akcji. Soares. Jan Vila. Jest okazja na dośrodkowanie. Zablokowany ten strzał. Hanka. Boczna strefa boiska wolna. Cracovia może ją wykorzystać. Ależ teraz dobrze się ustawili. Znowu są przy piłce.
Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania.
Wyraźna przewaga Cracovii, jeśli chodzi o utrzymanie się przy piłce. Nie jest więc zaskoczeniem wynik, jaki widnieje na tablicy. Dyktują tutaj tempo, stwarzają sobie sporo okazji, a do tego imponują skutecznością. Rywale wyglądają na bezradnych i zdziwię się, jeśli zdołają wrócić do gry.
No i znowu są przy piłce. Kornel Rupa. Został nam jeszcze kwadrans regulaminowego czasu gry. Uwolnił się teraz, może spróbować wrzutki. Utrzymali się przy piłce, więc sędzia stosuje korzyść. Ależ teraz mogło być groźnie. Katastrofie zapobiegła tylko ta interwencja. Hanka. Van Amersfoort. Sergiu Hanka. Mamy podanie do Kornela Rupy. No i jest szansa na dobrą wrzutkę. Nie pozwalają, by dośrodkowanie doszło. Wybicie piłki. Pasom należy się rzut wolny, tak przynajmniej uważa sędzia. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Rzut wolny grany krótko. Szybkie podanie. Nie ma gola. Zdecydowała parada bramkarza. Groźnie było. Dobra interwencja, ale strzał zablokowany. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. El Arabi. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. Pewna interwencja. Wydaje się, że łatwa, ale to zasługa dobrego ustawienia.
Przewidywać zagrożenie też trzeba umieć, żeby być zawsze we właściwym miejscu.
Hanka. Cracovia może zaatakować przy linii bocznej. Cudowne zachowanie w obronie. Bramka wisiała w powietrzu. El Arabi. Jest potwierdzenie. Tylko 2 minuty doliczone do regulaminowego czasu gry. Rupa.